Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem właśnie na pasieczysku po to, aby zajrzeć do odkładów oraz niektórych rodzin i ocenić stan zakarmienia. Tam, gdzie jeszcze będzie wymagana jakaś dolewka, oczywiście tego syropu jeszcze dolejemy, korzystając z cieplejszych dni. Aby nie przedłużać, zajrzymy do środka. Odkład został zazimowany na pięciu ramkach dadanta. Jako szóstą ramkę wstawiłem węzę, która, tak jak widzimy, została fajnie odciągnięta. W komórkach pojawił się syrop, co świadczy o tym, że rodzina powinna mieć już wystarczającą ilość pokarmu. Przy okazji będziecie mogli zobaczyć, jak powinien wyglądać odkład, aby był w stanie przezimować. Teraz ocenimy ilość pokarmu. Skrajna ramka, tak jak widzimy, fajnie zalana pokarmem, praktycznie do samego dołu. Z drugiej strony komórki zostały, nawet można powiedzieć, że wydłużone, więc naprawdę solidna ramka z pokarmem. Zobaczymy sobie kolejną ramkę. Ważne, że pszczoły obsiadają wszystkie ramki, więc prawdopodobnie będą miały dostęp do pokarmu na tych pięciu ramkach. Kolejna ramka również bardzo ciężka, solidnie zabita pokarmem. Miejmy oczywiście na uwadze, że jest to odkład wykonany w tym roku. Natomiast jeżeli mamy młodą, zdrową, fajnie czerwiącą matkę, to w następnym roku nawet z takiej siły jest w stanie ona nam dojść normalnie na rzepak. Kolejna ramka, również tak jak widzimy, tutaj wszystko fajnie zalane. Z tej strony mamy czerw. Tego czerwiu już jest w tej chwili niewiele, ponieważ przez to, że dosyć mocno zalewałem tutaj tą rodzinkę, matka została mocno ograniczona. Z drugiej strony również solidna dawka pokarmu, na dole trochę czerwiu. Akurat pszczoły to w tej chwili przykrywają, więc nie jest to tak dobrze widoczne. Tutaj pewnie tego czerwiu będzie więcej, bo widzę, że jest więcej pszczół. Tam, gdzie mamy wygryzione komórki po robotnicach, pszczoły uzupełniły te wolne miejsca syropem. Więc tutaj ta ramka również ma taką ilość pokarmu, która powinna być wystarczająca. Pszczoły jeszcze ten pokarm sobie oczywiście ułożą w najbliższych tygodniach, tak aby to było dla nich optymalne. Tutaj sobie chodzi matka z żółtym znaczkiem, może uda mi się pokazać Wam do kamery.
I ostatnia ramka również zabita pokarmem. Tutaj jeszcze w formie płynnej, natomiast u góry już ten pokarm został zasklepiony. I z tej strony myślę, że jest to też bardzo dobrze widoczne, jak to wygląda w tej chwili. Więc pszczoły są zabezpieczone, jeżeli chodzi o pokarm. Tak widzimy, mają miejsce, aby się uwiązać. Dodatkowo musimy sobie zdawać sprawę z tego, że pszczoły część tego pokarmu jeszcze teraz zjedzą. Tak, mamy dopiero połowę września. Dziś jest chyba czternastego września, więc jeszcze część tego pokarmu zostanie spożytkowana, ale przy tej sile rodziny dużo tego nie zjedzą i to w zupełności wystarczy. Pokażę Wam jeszcze wkładkę dennicową, ponieważ wczoraj przeprowadzałem zabieg z użyciem kwasu przeciwko warozie. No i tak wygląda sytuacja. Tak jak widzimy, tej warozy trochę jest, ale nie ma tragedii. Głównym wyzwaniem będzie walka z reinwazją, aby te pszczoły do zimowli poszły w pełni zdrowe, możliwie z bliską zera populacją warozy, która no niestety jest niszczycielskim pasożytem. Myślę, że możemy sobie pozwolić jeszcze na zajrzenie do jednej z rodzin produkcyjnych, więc będziecie mieli porównanie też między odkładem a normalną rodziną, która w tym roku produkowała miód na różnych pożytkach. Skrajna ramka w całości zalana syropem z jednej strony oraz z drugiej. Mamy tutaj również trochę pierzgi. Kolejna rameczka, mamy jeszcze czerw i również fajnie już zalana. Z jednej strony oraz z drugiej wszystkie wolne komórki do samego dołu są zalane syropem. Kolejna ramka, również wszystko zalane fajnie syropem i tutaj każda wolna komórka po wygryzającym się czerwiu jest zalewana w tym momencie. Z drugiej strony tego czerwiu jest już mniej i ten zapas pokarmu jest bardziej solidny. Kolejna ramka w całości zalana z jednej strony, z drugiej strony do samego dołu mamy syrop. Kolejna ramka również zalana z jednej strony oraz z drugiej, czerwi już bardzo mało. Kolejna ramka, mamy jeszcze czerw, ale już pszczoły również, tak jak na poprzednich ramkach, uzupełniają wszystko syropem. Chodzi matka z żółtym znaczkiem, matka z tego roku.
Kolejna ramka w całości zalana pokarmem z jednej strony oraz z drugiej strony. Solidny zapas. I ostatnia ramka zapewne będzie też cała zalana pokarmem. Tak, jak widać. Z jednej strony oraz z drugiej. Tak widzieliśmy, rodzina ta ma już całkiem fajną ilość pokarmu. Moglibyśmy nawet od biedy w tej postaci ją zostawić, już więcej tego syropu nie podawać, ale ja myślę, że jeszcze tak korekcyjnie doleję tam ze dwa litry syropu, tak na wszelki wypadek. Rodzina jeszcze część tego syropu skonsumuje teraz jesienią, więc jak najbardziej będzie miała miejsce na dole ramek, aby się swobodnie uwiązać. Też musimy oczywiście zwracać uwagę zawsze, z jakimi pszczołami mamy do czynienia, ponieważ niektóre tego pokarmu podczas zimowli zużywają mniejszą ilość, niektóre zużywają tego pokarmu troszkę więcej, no ale każdy pszczelarz najlepiej wie, jakie ma rodziny na swoim pasieczysku, jakie rasy oraz linie pszczół użytkuje, a każda wymaga minimalnie, ale jednak troszkę innego podejścia. Zachęcam do obejrzenia filmów z poprzednich lat, gdzie pokazywałem, jak wyglądają już rodziny takie stricte przygotowane do zimowli, już po zakończonym całym procesie zakarmiania. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.